Cześć, witajcie. Dziś pokażę Wam kwitnącą pałczychę, ale zanim to zrobię, pokażę Wam bulwy. To są bulwy pałczychy po zimowaniu. Jak widzicie, ja zimuję na sucho. W tym tekturowym kartoniku stały sobie bulwy. One już w tej chwili zaczynają się wybudzać. Jak widzicie, kieł jest dość duży. Jeszcze tydzień, 2 tygodnie temu sprawdzałem, nie było tych kłów, były minimalne. W tej chwili już powolutku zaczynają startować. Jedna największa z nich stoi już w ogrodzie zimowym i wystartowała, w sensie dziś rano zakwitła. Wreszcie otworzył się kwiat, który za chwileczkę Wam pokażę. To są pałczychy, a po prawej stronie te z czerwonymi kiełkami, które jeszcze się nie wybudzają, to są dziwidła. Pięknie zimują na sucho. Roślina bezproblemowa w przechowywaniu. Można ją zimować oczywiście w suchym torfie, w suchym piasku, w suchej ziemi, a można i tak jak ja Wam tutaj teraz pokazuję, w ogóle bezproblemowo. Chłodne pomieszczenie, w moim przypadku było to pomieszczenie o temperaturze około 10 stopni. Pięknie przezimowała, bez żadnego problemu. A za chwileczkę przejdziemy do ogrodu zimowego, pokażę Wam kwitnącą pałczychę. Jesteśmy już w ogrodzie zimowym i proszę bardzo, jest oto kwitnąca pałczycha. Mierzyłem dziś rano, bo ktoś mnie zapytał, jakiej wielkości jest kwiat. Dokładnie 80 cm, czyli dość duży. To jest moja największa bulwa i ona pierwsza wystartowała z kłem, więc przeniosłem ją do ogrodu zimowego. Dość szybko zaczęła kwitnąć. Jak widzicie, przepiękne wybarwienie, fajny, egzotyczny kwiat. Za chwileczkę z tego pręcika, który widzicie, odwinie się kwiat i będzie tak troszkę zwisał z tyłu, będzie mniej ładnie wyglądał. W tej chwili jest to jego najpiękniejsza forma. W całości jeszcze. Pokażę go jeszcze raz z bliska. Bardzo ładny, natomiast zdecydowanie mniej ładny jest jego zapach. Jak wszyscy wiedzą, ten śmierduszek no pachnie trochę obornikiem, trochę takim zgniłym mięsem. No powiedzmy, że dla mnie jest to zapach jeszcze do wytrzymania, dla mojej żony już niekoniecznie. <laughs> Więc kilka dni pewnie nie będzie wchodziła do ogrodu zimowego. Ale roślinka jest rewelacyjna. Jeszcze raz Wam pokażę na zbliżeniu.
Tak wygląda w całej okazałości. Roślina bardzo łatwa w uprawie. Wiosną obserwujemy przechowywane bulwy. Jeśli kły się pojawiają już dość długie, no to wiadomo, że roślinka przymierza się do kwitnienia. Wówczas możemy ułożyć na talerzyku. Roślina na etapie kwitnienia nie potrzebuje ziemi. Ona kwitnie z bulwy, korzystając z soków i ze zmagazynowanych wszystkich elementów potrzebnych do wzrostu w bulwie. Po przekwitnieniu, jak kwiat zwiędnie, wówczas roślinę sadzimy do ziemi, do ziemi, do donicy, jeśli jest taka pora roku jak teraz. I wówczas wypuści nam pęd liściowy. Jeśli chcemy sadzić do gruntu i mamy jeszcze w stanie uśpienia, w marcu możemy je, w kwietniu, przepraszam, w kwietniu możemy je sadzić do gruntu. Jeśli będzie chłodno, to roślina przehamuje wzrost i w maju wystartuje nam z gruntu z pięknymi pędami. Roślina łatwa w uprawie, wystarczy ją trochę ponawozić, będzie pięknie przyrastała bulwa. Do tego każda bulwa dość ładnie się rozmnaża, w sensie daje kilka, nawet kilkanaście nowych, kolejnych bulw. Kwitnie, jeśli jest dobrze nawożona, to powinna zakwitnąć w drugim roku, już jest to możliwe. Ja już miałem sytuację, że dwuletnie bulwy mi kwitły, ale generalnie w trzecim kwitnie na 100%. Jeśli jest dobrze nawożona i bulwa ładnie przyrasta. No, nie wiem, jakie warunki ktoś z Was zapewnia. U mnie wszystkie bulwy w trzecim roku kwitną. Przepiękny kwiat. Ostatni rzut oka. Na tym kończymy dzisiejszy filmik. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.